Weronika Turlej, artystka i rzeźbiarka, mieszka i tworzy w Mokrzyskach w Małopolsce, gdzie prowadzi własną pracownię. Ukończyła Instytut Sztuki w Cieszynie Uniwersytetu Śląskiego oraz Liceum Plastyczne w Nowym Wiśniczu. Przez lata zajmowała się konserwacją zabytków, co ukształtowało jej wrażliwość na materię i ślad.
Tworzę z bardzo nietypowego materiału, jakim jest piasek, piasek kwarcowy. Miliony drobinek piasku są również dla mnie dosyć symboliczne, zlepione za pomocą żywicy epoksydowej i uformowane w moje wizje rzeźbiarskie.